Cześć, witam Cię na kolejnym treningu dla seniorów na naszym karate na YouTube. Treningi te przygotowujemy razem z portalem psycholog dla seniora kropka p l, gdzie możesz znaleźć dla siebie dużo ciekawych informacji na temat zachowania zdrowia zarówno fizycznego, jak i psychicznego, kiedy jesteś powyżej sześćdziesiątego roku życia. Przed przystąpieniem do treningu upewnij się, że nie masz na nogach skarpetek, żeby nie było Ci za ślisko. Rozłóż ręce i sprawdź, czy dookoła jest dostatecznie dużo miejsca, żeby w nic nie trafić. Ważne też, żebyś skonsultował się z lekarzem i był pewny, że Twój stan zdrowia pozwala wziąć udział w naszych treningach. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, cześć, jestem Mateusz, prowadzę Akademię Fudoshin, w której trenujemy karate Shotokan. Zachęcam Cię, żebyś zaczął od pierwszego treningu, będzie łatwiej Ci w kolejnych. Jeśli jesteś gotowy, to możemy zaczynać. Karate zaczyna się i kończy ukłonem, dlatego na początku stańmy w pozycji musubidachi, złączmy razem pięty, palce ustawmy lekko na zewnątrz, wyprostujmy pozycję, ręce wzdłuż ciała i zrobimy ukłon. Rej. Os. Okej, świetnie. Rozluźnij się, upewnij się, że Twoje ubranie jest luźne i nie krępuje Twoich ruchów. Okej, zaczniemy sobie od marszu. Pracują zarówno ręce, jak i nogi. Pamiętaj, żeby przed każdą aktywnością fizyczną zadbać o przygotowanie Twojego ciała do wysiłku. To zapobiega kontuzjom, to pozwala nam też bardziej komfortowo ćwiczyć. Rozgrzewka jest zawsze bardzo ważna. Cały czas maszerujemy. Staramy się podnosić przeciwną rękę do nogi. Kolana podnosimy mniej więcej do połowy wysokości uda. Nie za wysoko, ale też nie tylko, żebyśmy lekko oderwali stopę od ziemi. Podnieśmy ją do góry. Wyprostujmy ręce i starajmy się maszerować teraz w tej pozycji. Dobrze. Rozłóżmy ręce na boki, nie podnoś barków do góry, rozluźnij barki. Wróćmy rękami do przodu. Podnieśmy teraz do góry, cały czas maszerując. Wracamy do przodu. I teraz zaczniemy sobie marsz bokserski. Będziemy wypychać do przodu jedną rękę, która będzie przeciwna do nogi. Czyli jeśli podnosimy lewą nogę, to prawa ręka idzie do przodu i na zmianę z drugą. I raz za razem maszerujemy.
Ok, świetnie. Teraz to samo, tylko będziemy podnosić ręce nad głową. Kolano do góry na zmianę. Z ręką. Ok, świetnie. Ręce do przodu, na boki. Uginamy jedną rękę i prostujemy, uginamy. Ok, cały czas marsz. Pamiętaj, że jeśli bardzo się zmęczysz na treningu i poczujesz się słabo, możesz dać pauzę, odpocząć i wrócić do treningu w momencie, kiedy już się lepiej poczujesz. Ok. Zatrzymujemy się. Rozluźniamy. Kładziemy ręce na biodrach i ruszamy głową w górę i w dół, tak jakbyśmy chcieli popatrzeć, co mamy pod nogami i co jest na suficie. Pamiętaj, żeby te ruchy były spokojne, nienerwowe, niedynamiczne. Mamy przygotować nasze ciało do wysiłku, a nie od razu je zaatakować bardzo dynamicznymi ćwiczeniami. Teraz patrzymy w prawo i w lewo, tak jakbyśmy przechodzili przez ulicę, raz w jedną stronę, raz w drugą. Nie musisz kręcić głową do końca twojego zakresu ruchu. Wystarczy około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. I na boki, w jedną i w drugą stronę, tak jakbyśmy chcieli zbliżyć naszą głowę do barku. Ok, świetnie, wystarczy. I teraz powoli wykonujemy krążenia ramionami do przodu. Spokojne, obszerne ruchy. Nie dynamicznie, nie nerwowo. Ok, i teraz do tyłu. Staraj się, żeby twoje barki nie były przykurczone, podniesione do góry. Rozluźnij je. Ok, i teraz spróbujemy prawą ręką do przodu, a lewą ręką do tyłu. I zmiana w drugą stronę. Świetnie. Ręce na boki i uginamy przedramiona. Dobrze. Teraz do góry i do przodu. Ok, rozluźniamy i teraz podnosimy do góry barki i rozluźniamy, opadają na dół. Podnosimy, nie spinamy się, tylko podnosimy do góry i rozluźniamy. Podnosimy i rozluźniamy. Ok, i krążenia barkami w przód. Spokojne, Ruchy podnosimy do góry, ściągamy barki do środka i wracamy do tyłu. I teraz to samo w drugą stronę. Teraz będziemy ciągnąć barkami do tyłu, tak żeby złączyć nasze łopatki, rozciągnąć mięśnie klatki piersiowej. Ok, i teraz spróbujemy jednym barkiem lewym krążyć do przodu, a prawym w tym momencie do tyłu. Ćwiczenia koordynacyjne bardzo nas rozwijają. I w drugą stronę. Teraz będziemy prawym barkiem krążyć do przodu, a lewym do tyłu. Ok, świetnie. I rozluźniamy. Składamy nasze dłonie, naciskamy jedna na drugą. Delikatnie, nie za mocno. Rozluźniamy. Łapiemy za nasze palce w ten sposób na wysokości klatki piersiowej i delikatnie rozciągamy. Ok, rozluźniamy, podnosimy do góry lewą rękę, łapiemy dłonią za dłoń i delikatnie naciągamy w dół. Chwilkę trzymamy i zmiana, to samo druga ręka. Naciągamy i delikatnie rozluźniamy. Złącz jeszcze raz dłonie i teraz postaraj się skręcić tułów raz w lewo, a raz w prawo. Nie w pełnym zakresie obrotów, delikatnie raz w jedną, raz w drugą stronę. Ok, połóż ręce na biodrach i swobodne krążenia biodrami w jedną stronę i teraz w drugą. Ok, i wypychamy biodra na boki delikatnie, raz w jedną stronę, raz w drugą. Głowa powinna być mniej więcej w jednym miejscu, skupiamy się na pracy bioder. Ok, rozluźnij się delikatnie. Możesz zostać przodem do ekranu, ja stanę bokiem, żebyś lepiej widział. Ustawiamy nasze nogi na szerokość barków, stopy delikatnie na zewnątrz i teraz będziemy starali się wykonać półprzysiad, czyli wypchnąć nasze biodra do tyłu, nasze ręce wyciągnąć do przodu, żeby łatwiej nam było zachować równowagę i po tym ruchu zaczynamy delikatnie uginać kolana i wracamy z powrotem do góry. Pamiętaj, żeby mieć wyprostowaną sylwetkę, nie garbić się, nie wypychać bioder, tylko trzymać prostą sylwetkę w trakcie treningu, a także codziennych czynności. Ok, I teraz będziemy na liczenie wykonywać przysiady. Możesz spróbować liczyć razem ze mną. Umiejętność liczenia po japońsku na pewno nie jest czymś powszechnym. Myślę, że dla samego siebie warto to umieć. Uwaga. Idź, wypychamy i wracamy. Ni, san, shi, go, ro. Nie za nisko. Sich, hacz, kyu, ju. Ok, świetnie. Rozluźniamy i teraz będziemy robić wspięcia na palce. Stoimy w takiej samej pozycji jak przed chwilą do przysiadu i na liczenie wstajemy na palce. Idź i wracamy z powrotem na dół. Nie musisz być na górze, na samych palcach bardzo długo. Wystarczy, że podniesiesz i powoli opuścisz na dół. Ni. Liczymy razem. San, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, ju. Okej, rozluźnij się. Na pewno z wiekiem nasza sprawność bardzo mocno spada, nasze ciało staje się dużo słabsze, jesteśmy też bardziej podatni na przewrócenia, bo nasza równowaga już nie funkcjonuje w taki dobry sposób, ale bardzo często to wynika z tego, że po prostu za mało wykonujemy takich aktywności, które to usprawniają. Więc jeśli teraz idzie Ci kiepsko albo czujesz się w ćwiczeniach niektórych niepewnie, to pamiętaj, że mimo tego, że już jesteś po sześćdziesiątce, to i tak możesz zrobić duży progres w swojej aktywności fizycznej i Twoje ciało za jakiś czas regularnych treningów, to jest bardzo ważne, może funkcjonować dużo, dużo lepiej, więc bardzo, bardzo ważne jest to, żeby cały czas ćwiczyć. Od czasu do czasu jeździmy na takie staże techniczne, gdzie przyjeżdżają Japończycy i prowadzą zajęcia dla Polaków, żeby uczyć nowych rzeczy, żeby usprawnić nasz proces nauczania. I czasami zdarza się tak, że przyjeżdżają Japończycy, którzy mają siedemdziesiąt lat, siedemdziesiąt pięć lat i są mega, mega sprawni. Pamiętam kiedyś takie seminarium, gdzie mistrz Hideo Ochi, tutaj wam pokażę, jak wygląda mistrz Hideo Ochi, powinien się wyświetlić. Na tym seminarium położyliśmy się wszyscy na ziemi I robiliśmy takie brzuszki Shaolin, gdzie trzymamy się tylko na biodrach i zbliżamy kolana do klatki piersiowej. I on wykończył całą salę, całą salę młodych, czarnych pasów. Wszyscy już nie mieli siły, wszystkie brzuchy odpadały, a on cały czas, on cały czas te brzuszki dalej robił. On wtedy powiedział, że często jest tak, że nie ma starości, tylko jest zaniedbanie i przez to, że my przestajemy ćwiczyć, że nie dbamy o nasze ciało, to na starość będziemy źle funkcjonować. Dlatego bardzo się cieszę, że tu jesteś. Pamiętaj o regularnej aktywności fizycznej. Na pewno, na pewno bardzo dużo to zmieni w Twoim życiu. Ok, na poprzednim treningu stanęliśmy sobie w podstawowej pozycji i ćwiczyliśmy podstawowe uderzenie przednią ręką, które nazywa się Kizamizuki. Dzisiaj na początku powtórzymy ten ruch i dodamy kolejny. Stań sobie teraz twarzą w tym kierunku, bokiem do ekranu. Ustaw lewą nogę z przodu. Miałem jakieś głosy, że ja mówię lewą, a daję prawą. Dlatego, że jeśli się widzimy na ekranie, to jakbyśmy byli w odbiciu lustrzanym. Będzie łatwiej Ci, kiedy ja będę miał przeciwną nogę, bo będziesz widział w ten sam sposób. Ok. Stajemy w tej pozycji. Ręce trzymamy przed sobą, łokcie blisko ciała, pięść na wysokości brody, druga pięść na wysokości barku. I teraz na liczenie, na idź, wybijamy się z tylnej nogi, przestawiamy przednią nogę, uderzamy Kizamizuki, na ni wracamy. Idź, wejście do przodu, celujemy w brodę lub nos, ni wracamy. San, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, szu. Ok, zostań, ja się obrócę, żebyś lepiej widział drugą stronę mojego ciała i powtarzamy jeszcze jedną piątkę. Idź. Jedna ręka uderza, druga ręka podnosi się do góry, żeby zasłonić nasz tułów i część naszej twarzy. I wracamy. San, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, żu. Ekstra. Obróć się teraz przodem do ekranu. Stań lewą nogą z przodu i ostatnia piątka tego ćwiczenia. Idź, wejście, ni, powrót. San, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, Ju. Ok, jame. I rozluźniamy się. I teraz zrobimy uderzenie, które nazywa się gyakuzuki. Kizami to jest sytuacja, w której uderzamy przednią ręką lub kopiemy przednią nogą. Czyli kizami to jest przednia. Tu było kizami zuki. A gyakuzuki to znaczy przeciwna. Czyli jeśli mamy lewą nogę z przodu, to będziemy teraz wykonywać uderzenie prawą ręką. Nogi pracują tak samo, różnica jest w pracy naszych bioder. W kizami zuki moje przednie biodro wypychało się do przodu. W gyakuzuki moje tylne biodro będzie iść do przodu. Czyli w momencie, kiedy będę wychodził do przodu, skręcam tułów, wypycham tylne biodro, możemy oderwać piętę tylnej nogi i będziemy uderzać przeciwną ręką do nogi. Spróbujmy razem. Najpierw przodem. Ustawimy sobie ręce w ten sposób i popracujemy tylko nad pracą nóg i bioder. Idź, przestawiamy nogę do przodu i skręcamy biodro. Ni, wracamy. San, noga do przodu i skręcamy biodro. Shi, wracamy. Wyobraź sobie, jakbyś chciał uderzyć tym łokciem, ale nie zmienia się ustawienie łokcia w stosunku do ciała. Łokieć trafia dlatego, że skręcam biodra. Idź, ni, san, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, ju i jame. Rozluźniamy się. I teraz przejdziemy już do uderzenia. Stajemy lewą, lewą nogą z przodu, ręce z przodu, kamaj. I teraz idź, wybijamy się z tylnej nogi, wkręcamy biodro i uderzamy prawą ręką. Ni, wracamy. San, wejście, uderzenie, shi, wracamy. Go, ro, sich, hacz, kyu, ju. Ok. Obróć się teraz w tym kierunku. Cały czas trzymamy lewą nogę z przodu. Ja też stanę teraz lewą, żeby było lepiej widać i uderzamy prawą ręką. Wybijamy się z tylnej nogi, przestawiamy przednią i wkręcamy biodro, trafienie, ni, powrót. San, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, Ju. Ekstra. I jeszcze jedna piątka. Ja zmienię nogę, żeby było widać też, jak pracuje druga strona mojego ciała. Ich, ni, san, shi, ko, ro, sich, hacz, kyu, ju. Ok, jamy, rozluźniamy się. Stań z powrotem twarzą do ekranu. Ustaw lewą nogę z przodu. I teraz będziemy uderzać raz kizamizuki, a raz gyakuzuki. Pozycja ręce. I teraz będziemy uderzać lewą ręką. Idź, wejście do przodu. Wkręcamy biodra do przodu. Ni, wracamy. I teraz prawo. San, uderzenie, shi, wracam. Idź, lewa, ni, powrót. San, shi, idź, ni, san, shi, idź, ni, san, shi, idź, ni, san, shi i jamy. Rozluźniamy się. Rozluźniamy się. Na dzisiaj wystarczy. Dziękuję Ci za kolejny trening. Poznaliśmy już dwa podstawowe uderzenia, jakie możemy spotkać w karate. Na następnym treningu zapoznamy się z metodami obrony, jakie spotykamy w karate. Bardzo cieszę się, że wziąłeś udział w naszych zajęciach. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę pod filmikiem, jeśli Ci się podobało. Możesz też subskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi treningami. Pamiętaj też, żeby odwiedzić portal Piotrka, psycholog dla seniora kropka p l, gdzie znajdziesz dużo ciekawych materiałów. Dziękuję Ci za dzisiaj. Karate zaczyna się i kończy ukłonem, dlatego stańmy w musubidachi. Pięty razem palce na zewnątrz. Rej. Os.